No, <clears throat> kupiłem na OLX kamerkę JVC. Zobacz, jaki głupi chłop, kurwa. Wziął, kurwa, zakleił pudełko taśmą i odtargało się oryginał. No kurwa, to trzeba być tępy. No ale dobra, to... No oryginalne pudełko to oryginalne. Bałem się, że nie zdążę przyjechać do domu, <clears throat> bo dostałem bardzo dziwnego SMS-a, żeby zapłacić za światło. I pojechałem, bo ja należę, mam podpisaną umowę z Tauronem, a to jest całkiem inny operator. I pojechałem się tam dowiedzieć. I okazuje się, że Tauron nie wysyła żadnych SMS-ów. Po prostu są to oszuści i tyle. No. Chcieli tam 3 z czymś do zapłaty, a on pewnie chcieli uzyskać, żeby numer konta i tak dalej. No, włamać się. Dobra, pomijając to wszystko, zdążyłem na czas. Akurat odebrałem paczkę. Zobaczymy, co mi tu gość wysłał. Aha, upakował. Kabelek USB. O, pilocik. Dodatki są najdroższe, baterie. No ciekawe, czy te baterie żyją, czy nie. No twierdził, że niby tak, no. Tu ładowarka. To chyba zewnętrzne źródło. Jakaś tam, kurwa, chińszczyzna, ta chińszczyzna. Bardzo mi zależało <clears throat> na tym mikrofonie. Gość mówi, że trochę zapłacił za niego. Dobra, teraz dalej. Druga bateria. No same baterie jak jest, to ciekawe, czy to oryginał. Bety, to nie jest oryginalne, ale mniejsze z tym, no. Teraz się dostajemy do... Z mordę. To ta ładowarka, to jest... O, oryginał. Made in Japan. I o to chodziło. Tu jest taki bardzo dziwny kabel, znaczy wejście. No ale jak jest, to zajebiście sam. No także ja zapłaciłem za całość 290 zł z wysyłką. A i tu jest jeszcze zasilacz już Made in China. A, to już wiem, do czego to jest. To jest do tej ala ładowarki. No i kamera. O, dokumenty. Instrukcja. Tylko chyba nie po polsku, no ale mniejsze z tym. Zresztą mam instrukcję w PDF-ie po polsku, także nie ma zmartwienia. Dobra, pudełko na bok i otwieramy.
Otwieramy pudełko, ten, żeby się dostać do... A, no stan. Kurde. Stan naprawdę bardzo ładny. To jest jedna z najbardziej udanych kamer w ogóle, bo to jest kamera z 2016 roku, ale stan naprawdę jest idealny. Tam lekkie ryski, tam tyle to. No. To jest godna uwagi kamerka. Cała rzecz w tym, że kupując na OLX można się nadziać, o, karty nie ma, można się nadziać na coś takiego jak, kurde, ten hałas z dworu, że na dysku twardym mogą być bad sektory. Także jestem zadowolony, choćby nawet ciekawe, czy naładował, czy... A, działa pięknie. A nieustawiona data i tak dalej. Także ekstra. To by było tyle z tego unboxingu, czy jak się to zwał, jak zwał. Także za takie pieniądze tyle akcesoriów to naprawdę się opłaciło. Sam mikrofon by zapłacił duże pieniądze, jakby chciał wszystko na osobno. Ładowarkę oryginalną też by zapłacił. Prawdę mówiąc, świetna transakcja, trzeba gościowi odpisać, że wszystko ok. Kurwa. To by było tyle. No tak byle jak nagrywam tam. Żeby wam pokazać, jak ona nagrywa. Ją trzeba ustawić, bo tu jest nieustawiona data i godzina i wiele innych czynników. Na takiej odległości to już ze statywu. No teraz <clears throat> próbuję, znaczy czyszczenie dysku, inaczej formatowanie. No ciekawe, czy przejdzie to bez błędów. Chodzi o to, czy Nie ma ten dysk twardy bad sektorów, ale teraz pomijając to, ja i tak nie używam dysku, bo te kamery no lubią się na dyskach twardych grzać. Ja wkładam kartę i na karcie po prostu się nie grzeje i nagrywa elegancko i mniejsze zużycie prądu i tak dalej. No jestem ciekaw, jak to wyniknie z tego wszystkiego, bo to troszkę trwa. No i niestety musi być podłączony zasilacz, bo no bateria mogłaby nie wytrzymać. To by było na tyle. Mam zresztą jeszcze może, bo mam taką samą kamerkę, ale w tamtej kamerze były bardzo marne, bardzo marne baterie, a tu mam jakby nie było dwie. No i mikrofon zapasowy tego, no znaczy ładowarka zapasowa, zasilacz, pomijajmy ładowarkę, tylko chodzi o zasilacz. Także za samo to bym ze 300 by zapłacił, jakbym chciał, bez kamery oczywiście, jakbym chciał kupić te akcesoria. No. Pudełko, instrukcja, tam jest wszystko. No. No także dysk twardy jest sprawny. Także jestem zadowolony, bo właśnie na tym formatowaniu całkowitym wyskakują błędy i pokazuje, że coś nie tak jest i także jest ok. Także jestem zadowolony. Jeszcze sprawdzę wejście na kartę i zobaczymy. No, chciałem Wam pokazać mojego Canona. Cała rzecz w tym, że można obrócić sobie, nagrywać samemu siebie. Jest to naprawdę świetny sprzęt. Ja może to wyłączę, bo to niepotrzebnie. Do czego chciałem tu jeszcze pokazać? W tym miejscu będą baterie. A tutaj są baterie wkładane, to są takie <coughs> niby paluszki, przepraszam. I cała rzecz w tym, że to zwykłe paluszki nie pasują. Muszą być wysokiej klasy. Obiektyw taki jest. To jest fajny, ciężki sprzęt, a nazwa tego modelu naprawdę polecam, to jest świetny sprzęt. Ma menu po polsku i to jest Canon PowerShot SX1 IS. To jest naprawdę świetny sprzęt. Ja to sobie dorobiłem takie po swojemu. Staram się zawsze to zrobić profesjonalnie, no, żeby to nie było gówno jakieś.
Żeby to miało wygląd. Tu od spodu jest jeszcze z otworem, że można sobie na przykład do paska jakieś tam oparcie zrobić. To takie no, wspomaganie, żeby była ta stabilizacja lepsza i tak dalej. No to by było, jeśli chodzi o mój sprzęt, bo to jest nie wszystko, tu jest model podany. No tak, żebyście wiedzieli. Naprawdę polecam, to jest świetna, świetna sprawa. On przede wszystkim przepięknie nagrywa Full HD. Już pomijając jako tam aparat, a mnie chodziło o to, żeby można było nagrywać no, filmiki jakieś i tak dalej. Pies mi tu <laughs> grzebie z boku. No to by było już chyba na tyle, jeśli chodzi. Bo sprzętów mam wiele, ale kiedyś nagram filmik z pokazówki takiej moich sprzętów i tak dalej. One były... Aha, jeszcze nie powiedziałem, za tego Canona, wiadomo, że bez tego, bo to było dorobione, zapłaciłem 350 zł i także nie żałuję, naprawdę fajna sprawa.